Dzień dobry Państwu, Adrian Stankowski, witam w programie Nie daj się, nie daj się epidemii. Moim Państwa gościem jest pan minister Waldemar Kraska, wiceminister zdrowia. Wiceminister zdrowia. Kłaniam się, panie ministrze.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam państwa.
Panie ministrze, dzisiaj jest czternaście tysięcy pięćset siedemdziesiąt osiem nowych zachorowań, potwierdzonych zachorowań na koronawirusa. Wiadomo, że to poniedziałek. Ja tam tak sam dla siebie zawsze te poniedziałkowe wyniki sobie mnożę razy dwa, co by dawało no, dosyć ponurą liczbę wskazującą, że epidemia niestety się rozwija.
No rzeczywiście, może nie same dzienne wyniki tutaj jakby są dla nas wyznacznikiem, my bardziej patrzymy na tak wskaźnik reprodukcyjny wirusa, czyli ten wskaźnik R, który no niestety w tej chwili dla Polski to jest jeden przecinek dwadzieścia dwa, czyli jedna osoba zakażona zakaża jeden przecinek dwadzieścia dwa następnego z kontaktu osobnika. Jeżeli jest poniżej jednego, wtedy epidemia jest w odwrocie. No teraz widzimy, że niestety w wielu rejonach naszego kraju, z wyjątkiem województwa warmińsko-mazurskiego, w którym od trzech tygodni jest lockdown, który charakteryzuje się w tej chwili tam wskaźnikiem wysokości jednego, czyli widzimy, że tam już ten, ilość nowych zakażeń zdecydowanie spada, no ale w innych częściach naszego kraju, szczególnie w tych dużych województwach, województwo mazowieckie, województwo śląskie, wielkopolskie, tam ten wskaźnik jest zdecydowanie wyższy. Tam ta epidemia ciągle niestety nabiera tempa. To jest bardzo niepokojące, ponieważ oprócz tego, że widzimy codziennie coraz więcej osób, które ulega zakażeniu, także ten odsetek osób, które trafiają do polskich szpitali, jest coraz większy. Te liczby są naprawdę bardzo duże. W ciągu ostatnich dwóch dni trafiło do polskich szpitali ponad tysiąc pięćset osób zajętych, bo łóżek więcej niż normalnie, mimo że są osoby także wypisywane do domów, więc widzimy, że ten nowy wirus, bo ja w tej chwili już śmiem twierdzić, że to jest praktycznie ta mutacja brytyjska zdominowała już tego klasycznego koronawirusa, wyparła go jakby, no powoduje to, że przechodzimy coraz w cięższy sposób po prostu zakażenie koronawirusem. Także to powoduje, że trafimy, trafiamy coraz większej ilości do polskich szpitali. To dla mnie jest bardzo niepokojące, ponieważ no ta baza łóżkowa, my ją, mimo że ją powiększamy e, co chwila, czyli uruchamiamy kolejne szpitale tymczasowe, także zwiększamy bazę łóżkową w szpitalach stacjonarnych, no ona kiedyś się na pewno nam wyczerpie, więc jeżeli nie będziemy się stosowali do naszych obostrzeń, jeżeli nie będziemy stosowali się do naszych zaleceń, które już może Przez tyle miesięcy spowszedniały nam, ponieważ to ciągłe powtarzanie o maseczce, o dezynfekcji i dystansie no, troszeczkę już nie robi na nas wrażenia, ale w dalszym ciągu to jest jedyna metoda, abyśmy jednak ustrzegli się tej nowej fali, tej trzeciej fali, która w tej chwili jest w tak dużym wymiarze. Niestety my prognozujemy, że też rzeczywiście te dzienne wyniki mogą być w następnych dniach bardzo wysokie, dlatego no, musimy być wszyscy bardzo roztropni i, i rozważni. Naprawdę nie tylko już osoby starsze są podatne na zakażenie koronawirusem, ale także osoby młode, które także w dużej ilości w tej chwili trafiają do polskich szpitali.
Pan minister powiedział o nowym wirusie, mając na myśli, jak sądzę, tę odmianę brytyjską koronawirusa. No, pojawiają się doniesienia, że ta odmiana atakuje również dzieci. Jak duże to jest zjawisko?
No rzeczywiście mamy sygnały, że coraz więcej dzieci choruje na zakaż- są zakażone koronawirusem, aczkolwiek przed chwilą mieliśmy sztab w Ministerstwie Zdrowia, dokładnie to analizowaliśmy. No i w tej chwili może nie ma aż takiego wielkiego niepokoju tych dzieci. Jest około czterystu zakażonych w tej chwili w Polsce, przebywających w szpitalu oczywiście, ale najczęściej to są przy okazji innych schorzeń, te, te badanie jest wykonywane w polskim szpitalu, tam te, gdzie to dziecko trafia, więc no, nie widzimy, żeby to było aż jakieś w tej chwili duże zjawisko, które by wpływało na, także na zwiększoną hospitalizację tylko z powodu zakażenia koronawirusem dzieci, dzieci w polskich szpitalach.
Tymczasem pan minister wspomniał też o konieczności zachowania dyscypliny. Tymczasem no, pojawia się silna taka narracja ze strony tak zwanych wolnościowych polityków, że te lockdowny to w zasadzie nic nie dają. Co minister zdrowia może odpowiedzieć na taki, nie wiem, czy to jest argument, no, na, taki, na taką opowieść?
Na pewno to jest niemożliwe, żeby takiego, każdego takiego człowieka, który w ten sposób przedstawia tą narrację, zaprowadzić i pokazać pacjenta w szpitalu covidowym, czy też pacjenta podłączonego do, do respiratora. To nie jest żaden wymysł. Ci ludzie naprawdę chorują, ci ludzie także umierają z tego powodu, więc twierdzenie, że takie obostrzenia nic nie dają. No, żeby się wirus mógł rozprzestrzeniać, musi być ten, ta osoba, która zostanie zakażona. Jeżeli tej osoby w pobliżu nie będzie, czyli nie ma tych kontaktów międzyludzkich, on się nie będzie rozprzestrzeniał. To nie wirus sam się przenosi, tylko my jako ludzie jeden z drugiego, na drugiego osobnika ten wirus przekazujemy, więc im mniej tych kontaktów społecznych, tym lepiej. Więc no, to takie podejście, że, że żaden lockdown nic nie daje, no to cały świat by się mylił, tylko, tylko ci właśnie wolnościowcy mieliby rację.
Panie ministrze, kontrowersje wokół szczepionki firmy AstraZeneca, no, wydawałoby się, powinny zostać przecięte opinią Europejskiej Agencji Leków. Tymczasem nie zostały przecięte. Ta panika jednak no, odbiera zaufanie do, do szczepionek w ogóle. Mówi się, dzisiejszy dziennik Gazeta Prawna mówi, że nawet pięćdziesiąt do osiemdziesięciu procent ludzi rezygnuje ze szczepień. To by oznaczało no, no poważne kłopoty wobec tego pro, pro, programu szczepień. Jak przekonać ludzi, że szczepić się warto i że te szczepionki są bezpieczne?
No rzeczywiście, my rozpoczynając proces szczepienia przywiązaliśmy wielką wagę, aby przekonać Polaków do tego, żeby się chcieli zaszczepić. Ja przypominam, że wyszczepialność przeciwko grypie to jest cztery procent tylko w naszym kraju, gdy w innych krajach to jest zdecydowanie więcej, siedemdziesiąt i osiemdziesiąt procent populacji jest szczepionych. Dlatego przywiązaliśmy dużą wagę i no, początek tych szczepień był naprawdę obiecujący. Oprócz tego, że tych szczepionek nie mieliśmy tyle, ile, ile chcieliśmy, ale ludzie bardzo chętnie się szczepili. Z tygodnia na tydzień procent osób, które deklarowały chęć się zaszczepienia, rósł. No ale zamieszanie wokół szczepionki firmy AstraZeneca no, spowodowało to, że wiele osób w tej chwili dość sceptycznie podchodzi do tych, do tych szczepień, mimo że to zostało w tej chwili przez gremia naukowe, eksperckie zanegowane, że to miało jakiś związek podanie szczepionki z tymi, z tymi zespołami po, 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 poszczepionkowymi, ale mimo wszystko no, w tej chwili są takie miejsca, gdzie prawie siedemdziesiąt procent osób, które są zarejestrowane na szczepienie, nie zgłasza się na, to, na, na te szczepienia. No mój apel jest taki, no sięgajmy do, do tych źródeł naprawdę naukowych, do tych źródeł, które są wiarygodne. Ta szczepionka jest skuteczna, ta szczepionka jest bezpieczna. Każdy lek, który zażywamy, czy to jest lek kupiony na stacji benzynowej, czy to jest na receptę w, w aptece, ma, ma działanie niepożądane. No nie ma leków, które są, są tylko skierowane przeciwko danemu schorzeniu, także działają szkodliwie na nasz organizm, działają w sposób taki, że są jakieś powikłania. No podobnie także jest, jest ze szczepionkami. Jeżeli już tyle milionów ludzi jest zaszczepionych, no zdarzają się jakieś tam powikłania po, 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 po szczepieniu. Najczęściej są to delikatne objawy typu ból w miejscu podania szczepionki czy też zaczerwienienie, ale korzyści z podania szczepionki, zmniejszenie ryzyka praktycznie do minimum do zachorowania w sposób ciężki, myślę, że rekompensuje te nieznaczne ryzyko, które może być przy podaniu szczepionki. Dlatego namawiam wszystkich Państwa, jeżeli jesteście za-, zarejestrowani na tą szczepionkę, mówię o, o, aktualnie o szczepionce AstraZeneca, jeszcze przed podaniem tej szczepionki jest badanie lekarskie, jest kwalifikacja do tego szczepienia. Jeżeli macie Państwo jakieś wątpliwości, przekażcie temu lekarzowi, którym będziecie rozmawiać. Jeżeli on te wątpliwości podtrzyma, wtedy te szczepionki Państwo nie otrzymacie, ale myślę, że takie rezygnowanie po prostu, bo słyszałam, prawda, bo ktoś powiedział, myślę, że wyrządza Państwu wielką szkodę.
Panie ministrze, bo, no właśnie, bo wiele osób ma no, czy przynajmniej może mieć uzasadnione wątpliwości co do swojego stanu zdrowia. Ja zacytuję pytanie pani Haliny z serwisu Albicla. Pani e, Halina pyta się mnie, panie redaktorze, proszę spytać, e, czy można się szczepić tą szczepionką, czy mogą się szczepić tą szczepionką ludzie, którzy chorują na zakrzepicę. No ja oczywiście nie jestem w stanie odpowiedzieć na, na takie pytanie, ale może warto by dotrzeć z konkretną informacją do takich osób.
Znaczy to na pewno trzeba rozważać każdy przypadek indywidualnie. Jeżeli idziemy już na szczepienie i mamy jakieś wątpliwości, weźmy całą swoją dokumentację medyczną, swoje wątpliwości przekażmy lekarzowi, który będzie nas kwalifikował, a na pewno nam doradzi, czy możemy się w tym momencie zaszczepić, czy, to, czy też nie.
Panie ministrze, bo, bo, bo może z innej strony należy podejść, bo jest bardzo wiele osób, które chętnie by się zaszczepiło e, szczepionką AstraZeneca. Może otworzyć tę rejestrację, tę możliwość e, dla po prostu chętnych.
No już w tej chwili otworzyliśmy, zeszliśmy z wiekiem troszkę niżej, sześćdziesiąt plus, czyli rozszerzyliśmy tą, te kryteria wiekowe, no bo no nie ma nic gorszego jak szczepionka, która leży w magazynie, jest niewykorzystana, a e, chorzy ludzie trafiają do polskich szpitali, umierają, więc także jeżeli będzie taka dalej tendencja, myślę, że nie, bo, bo Polacy są młodym narodem i do tej szczepionki na pewno się przekonają, więc wtedy będziemy naprawdę no, tą szczepionkę przeznaczali dla, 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 dla roczników niższych niż, niż sześćdziesiąt plus, ale no mam nadzieję, że ten chwilowy taki, prawda, marazm w szczepieniu szczepionką AstraZeneca minie i za chwilę wszystko wróci do normy. Ja tylko przypomnę, że w Wielkiej Brytanii tam jest około piętnastu milionów już wyszczepionych tą szczepionką. No i naprawdę, jeżeli to była szczepionka, która zabija, no to myślę, że Anglicy także by swojego, swoich obywateli tą szczepionką nie szczepili.
O ile się nie mylę, tą szczepionką została zaszczepiona również królowa brytyjska. A chyba e, nic złego by jej królewskiej mości e, nie podano, ale panie ministrze, bo wiele pytań, które do nas napływa, również dotyczy no, możliwych obostrzeń, e, kolejnych obostrzeń. Idą święta. No, ludzie się pytają, jak te święta będą wyglądać.
No ja tutaj muszę się uderzyć w piersi, panie redaktorze. No rok temu mówiłem, że następne święta już będziemy spo-, spędzać tak, jak to do tego jesteśmy, jesteśmy przyzwyczajeni, czyli w gronie rodzinnym, prawda. Są to dla nas, katolików, najważniejsze święta w roku, więc chcemy być razem, chcemy to przeżywać w sposób podniosły. No, myślę, że jednak reżim sanitarny, który jest w tej chwili, będzie jednak zachowany w okresie świątecznym, czyli ta ilość domowników powinna być ograniczona. Także powinniśmy jednak wystrzegać się bliskich kontaktów między sobą, no, odwiedzać siebie nawzajem, bo no, ryzyko, jakie Nie niosą te spotkania się, jest za duże niż ta sama kilkugodzinna tylko przyjemność z tego spotkania. Wytrzymajmy jeszcze te kilka tygodni. Mam nadzieję, że, że już kwiecień będzie tym miesiącem, kiedy ta trzecia fala będzie zdecydowanie ustępowała i wtedy będzie możliwość na bliższe spotkania.
Jak duże, kiedy może nastąpić przełamanie tej fali? Bo to oczywiście, no, biorąc pod uwagę przykład brytyjski, jest związane po prostu z ilością podanych szczepionek, no ale troszkę podaż tych szczepionek też jest taka no, limitowana.
Znaczy symulacje matematyczne, na których my się opieramy, no nie zawsze się sprawdzają. No to w tej chwili widzimy, że to mniej więcej ten szczyt będzie na przełomie marca, marca i kwietnia, czyli około jeszcze dwóch tygodni do, do tego na, nas dzieli. Mam nadzieję, że to będzie, będzie wcześniej, bo wprowadziliśmy te obostrzenia. Tak jak powiedziałem już na początku, widzimy to w tej chwili w województwie warmińsko-mazurskim, że ta fala tam jest opadająca, może nie aż tak szybko, jakbyśmy chcieli, ale ten proces zwiększenia, zwiększenia się nowych przypadków tam został zahamowany, więc liczę, że te dwa tygodnie no, będą na pewno dla Polskiej Służby Zdrowia bardzo ciężkie, ale no jest jakby światełko w tunelu. Jeżeli będziemy wszyscy chcieli, żeby ta fala jak najszybko, najszybciej ustąpiła i będziemy tych rygorów przestrzegać, to to nastąpi. Jeżeli oczywiście będziemy uznawali, że wirusa nie ma i będziemy się zachowywali w sposób nieodpowiedzialny, no to niestety będzie miało swoją, swoje, swoje, <laughs> swój owoc w tym, że w szpitalach będzie bardzo dużo pacjentów.
Panie ministrze, dziękuję bardzo za to spotkanie i za te informacje. Gościem programu Nie daj się epidemii był pan minister Waldemar Kraska, wiceminister zdrowia. Bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę. Za chwilę wolne głosy w Telewizji Republika.